No, dzień dobry. Właśnie truskawki zjadłem. O, ogoliłem się. Przebrałem się. O, ptaszek. O, wyprałem jeszcze raz. Wczoraj w tych właśnie byłem. Sobie siądę. Trochę na słońcu. O. Będę musiał wyjąć te mam. Tak coś się wkręca. I się wysuwa właśnie. Gdzieś miałem wcześniej też taki uchwyt. No, Krzysztof paczki dostał. Deszcz pada. O. Widzicie? O. I tam. O. Nie szanuję ludzi. Mam dwudziesty siódmy. Za dwa miesiące kończę czterdzieści siedem lat. No. Czas najwyższy założyć rodzinę. A dzisiaj rozmawiałem właśnie z Asią, Basią. A koło ma opalona, to też muszę się opalić trochę. Tu ciężko jest. Sami widzieliście, jak ja nagrywałem dzisiaj filmy. On powiedział, że mnie zamknie. Do Choroszczy mnie zamknie. <laughs> Że odwiozłem taksówką Jacka i pojechaliśmy sobie na Miasto. Do miasta był rocznica. Był koncert, widzieliście, słyszeliście. Nic nie było można. Naokoło obkrążyłem. A przechodziłem nawet tam, gdzie metro. No ale ile? Trochę zakwasu mam. No trochę nachodziłem się. Całe centrum. Szkoda, że kamery nie miałem. Ale tyle ludzi. Może nie każdy by się chciał się ujawniać. Temu ja za bardzo nie chciałem nagrywać. Ale ogółem nagrywali mnie. I jestem z tego zadowolony, że chcieli nagrywać mnie, robić zdjęcia sobie na pamiątkę. Bardzo dużo wspaniałych kobiet widziałem, rozma- rozmawiały. A jakie te, niektóre te, jakie pupy mają jędrne, jak to się mówi. Bardzo ładne są kobiety w Białymstoku. O, trochę posiedzę na słońcu. Dobrze poprawiam, tylko będę musiał, jak wyschnął, to drugie mam. Jak nie będę musiał, może ktoś będzie miał ochotę jakiś dres mi wysłać na pamiątkę, nagrać. Na pamiątkę, będę chodził w nim. Tak samo robicie kubki, koszulki, całe te wszystko. Może ktoś będzie miał ochotę no, na urodziny jakiś prezent cudowny kupić. A pierścionek mam. Pierścionek mam schowany w sejfie. Takim, co jest w banku. I kluczyk mam.
Właśnie ta osoba z Warszawy mi kiedyś wysłała co kontener. No, teraz przydałoby się, nie ma tego samochodu. Kontener. No. Niech ten samochód odda. Na ten złom. To bym zrobił lajta na kontener. To jest tyle tutaj niepotrzebnych rzeczy, to by się ogółem powyrzucało. A kiedy ja tego lajta, nie wiadomo. Ja nie chcę ogółem nagrywać. Tam muszę pozbyć się. No, rozmawiałem z jedną osobą o... Niech Asia Basia pomyśli coś na ten temat. Co na Lipowej to co było też za tysiąc trzysta. To takie coś właśnie by się przydało. No, miłej niedzieli życzę wam. Ma o, kosę, całe te wszystko, ostrzu, noże, nie, noże, całe te wszystko. On to ma wszystko gdzieś. On myśli, że on jest najważniejszą osobą, że ktoś będzie za niego wszystko robił. <laughs> Śmiechowarte. Na razie trzymajcie się.